Tutorial, jak podłączyć Nintendo y, do telewizora. Na początku w sumie potrzebujemy same Nintendo i trzeba to odczepić. I teraz potrzebujemy takie coś, y, gdzie właśnie y, może jest w zestawie, a czasami nie ma, dlatego ja mam zestaw cały. No i dobra, no i tutaj jest taka klapka, ale dobra. Tutaj trzeba właśnie włożyć te Nintendo, które jest już rozłożone z tych mniejszych kawałków. Można to tak nazwać. No i teraz trzeba, bo tutaj też jest taki parembank, powiedzmy, coś takiego. I to ładuje, jak się gra. Albo jest włączone. Ja tutaj ogólnie mam tu włączoną grę Minecraft, bo mam tylko jedną na razie. Teraz właśnie tą klapkę otwieramy. I potrzebne nam są dwa kabelki. Pierwszy ładowarka i drugi, który już jest podłączony, taki większy, nie pamiętam jak ma, jaką ma nazwę, ale trzeba go podłączyć do telewizora. Gdzieś tam z tyłu, ale okej. No i tutaj też y, ładowarka do kontaktu, a drugą stronę podłączamy tutaj, bo są trzy. Czekaj, jaka to, czekaj, tutaj piszę, ale dobra. Tu jest y, coś tam U S, U S B i tutaj na, na pierwszą, bo tu jest trzecia, druga i tu jest pierwsza. I tutaj właśnie podłączamy to. Dobra, jest już podłączone dwa. Zamykamy klapkę, tylko trzeba tutaj. Dobra. I tak jak było mówione, mam cały zestaw, więc mam jeszcze takiego pada i jeszcze jakieś różne rzeczy, nie wiem jakie, ale mam. No i wkładamy tutaj te mniejsze kawałki od Nintendo. A, i tutaj y, to na te było też w zestawie, to się jakby nakłada na to, żeby było lepsze na te przyciski. Żeby było miękkie, a nie takie normalne, że ten. I to też było w zestawie. I nie wiem, czy już jest wykupione, czy nie, ale bardzo polecam ten zestaw, bo mało kosztuje. Same Nintendo może kosztować do dwóch tysięcy albo nawet więcej. Nie wiem, czy tysiąc też kosztuje, ale no. Znaczy moje kosztowało tyle. Moje kosztowało więcej niż tysiąc, a był cały zestaw i to było opłacalne, bardzo opłacalne. Teraz wystarczy tylko pilot, włączyć telewizor I tu nam się pojawi takie coś i możemy w to wejść, albo nam samo wejdzie. Ale chyba mi teraz samo nie wejdzie. Albo jednak. Czekajcie. O. Chyba mi wejdzie. O, czekajcie. No dawaj, wchodź. Ale dobra, zanim to, to jak spróbuję to włączyć. I teraz chyba trzeba poczekać. Aha. Trzeba włączyć. Włączyć. O, i teraz jak właśnie nie ma zielonego, to nie pamiętam, co trzeba zrobić, ale musi być zielony tutaj znacznik, że niby już jest do telewizora. A tu jest właśnie włączone i teraz klikamy, żeby to się załadowało. Dobra, załadowało się te, teraz tu. Dobra. Fortnite, Minecraft, YouTube mam. Just Dance, nie wiem kiedy, ale okej. Fall Guys, yy, takie gotowanie, Crash cztery. I to w sumie tyle. Włączam teraz Fortnite. Aha, trzeba załadować. Nie wiem po co. I to tyle. Nara. Jednak nie było trzeba zaaktualizować.